Hej, widzowie, mam parę saszetek z Marvela. Jest z Marvela, jest z Lego i, won, i jakaś jeszcze z kolejny raz Marvela. To sprawdźmy, co to będzie. Zacznijmy od tej, bo jej jako pierwszą pokazałam. Okej, czekaj. To jest taka fajna saszetka. Nie? To czekaj, już otwieram. O, pokażę wam, kogo można tu trafić. Ja bym najbardziej chciał Milesa, bo nie ma normalnego Spidermana. To poczekajcie, otworzę i wam pokażę. Jakbym mógł pokazać twarz, to by było lepiej. Czekaj. Nie. Czekaj. Jaki to jest? Dostałem takiego. Ale to on ma łuk. Tak, on to jest ten z Marvela, który ma łuk. Cinam go. Okej. Druga saszetka to Lego. Okej, to Lego to trzeba otworzyć szybko. Oj, szybko. A chyba dwa, dwa shorty z tego zrobię, bo tylko na sto osiemdziesiąt sekund mogę. To jest pirat, ale go złożę w, następ w następnym odcinku, okej. O, a to jest najlepsze, jak dla mnie. Otwieram. Patrz. Jakie fajne. Okej, to pa. Zróbmy kolejny short i będę go układał. To pa.